Siemaneczko wszystkim, dzisiaj będziemy grali w Minecraft Explorer. Jak mówiłam, na moim kanale będzie bardzo dużo gier, więc będzie bardzo dużo filmików gierowych, no z grami. No, to zacznijmy nasz świat. Dobra, zacznijmy grać w sumie. <laughs> Za 8 sekund się włączy reklama. <laughs> Wiem, widzę, tu pisze 4, 3, 2, 1. Tak ją usunę. Zobaczcie, <laughs> haha, wyłączyłam. Dobra, no więc tu weźmiemy. Napiszemy na przykład, nie wiem, pierwszy, albo nie. Napiszemy YouTube. YouTube. Sit, mój numer telefonu, albo nie. <laughs> Nie wiem. <laughs> Napiszemy byle jaki numer. Byle co możemy w sumie napisać, więc. Word tape, czyli można sobie wybrać świat, jaki chcemy mieć. Flat, Infinite i Old. Ja wezmę Old. Old. Creative Survival. Creative Survival, no chyba. Nie, bo ja się boję, że mi się to na creative, ale dobra, survival. O, mamy survival, bo się szybko załadowało. I mamy survival. O, jesteśmy na czymś. Dobra, mamy trzcinę. Dobra. Pokażę wam, mam takiego skina dziwnego, wiem. A w sumie fajny jest. Nie wiem, czy wam się podoba. Takie youtuberki, chociaż. Dobra, płyniemy. Idziemy, idziemy, idziemy do drzewa. Nie mogę skoczyć. O, dobra, jest. Tu mamy wioskę. Tam coś mamy ciekawego. Nie wiem, co tu zrobić. Co to jest? Idziemy. Oj, chyba się jeszcze nie załadowało. O ja nie mogę. Dobra, nie pamiętam.
Ten filmik będzie trwał co najmniej, nie wiem, naprawdę krótko będzie. Jeśli w tym odcinku to będziemy nagrywać kolejny odcinek właśnie. Na sam początek zbudujemy sobie domek. Tak. O wow, ale fajne. Co to będzie? Dobra, sorka, że nie mówiłam, że się włączyłem, tylko powiedziałam dobra. Dobra, bierzemy podstawki. Tu będziemy mieli dom, to jest taka fajna kolana. Dobra, zrobimy no. Oj, sorki. No to mi napisali na Skype. <laughs> No moja koleżanka mi napisała, a mówiłam, żeby nie pisała nic, bo nagrywam odcinek na YouTube. No. Budujemy. Oj, reklama. Widziałam, jak się włączało. Dobra. Taki mały domek budujemy, bo nie starczy mi jeszcze drewna i co. <laughs> Tutaj zbudowany. Dobra, jest tak. Będzie mały. Na razie taki mały. Na razie będzie. Potem później zbuduję z tego domku większy, bo w kolejnym odcinku zbuduję. Jak nie będę nagrywać, to i tak nic nie będę robić, więc no ten, wiecie. <laughs> Dobra, tak. Czy ja słyszę... Oj, czy ja słyszę tego? Jak on się nazywa? Nie zapomniałam. Wszystko zapominam. I znowu się włączy reklama chyba. Co tam jeszcze? Nie, dobra. Na razie tak zbudujemy nasz domek. Dobra.
O nie, muszę skoczyć. Hops. Taki mały na razie będzie nasz domek, bo no. <laughs> Musimy więcej drewna. Więcej drewna. Następny odcinek nagram może z Cleverbotem. Nagram z Cleverbotem. No, nagram może z Cleverbotem, więc wiecie? No jeny, znowu mi napisała. Moi drodzy, wiecie co? To chyba było na tyle w tym odcinku. W następnym odcinku dobudujemy mój domek, ponieważ ja już muszę kończyć odcinek, bo mój brat przyjechał. I także no. Widzimy się w następnym odcinku, także komentujcie, subskrybujcie i dajcie lajki. Możecie dać parę lajków, nie no dużo, <laughs> nie no nie wiem, ile tam dacie, ale dajcie lajki, także koniec odcinka, w następnym odcinku się widzimy, także pa! Aha, a czekajcie, komentujcie, subskrybujcie i subujcie, także no, to będzie koniec odcinka, no więc cześć!